Ściągaczki do wody w zakładach produkujących żywność. Jak i jak ich używać? Już tłumaczę. Ściągaczki muszą być wykonane z higienicznych materiałów, które łatwo jest dezynfekować. Często stosuje się też system kolorowego kodowania, który pozwala uniknąć pomyłek i kontaminacji pomiędzy strefami o różnym poziomie higieny. Podczas pracy ściągaczką ważne jest, aby przesuwać ją pod odpowiednim kątem, tak by skutecznie odprowadzać wodę do odpływu i zawsze w kierunku do siebie. Czyszczenie i dezynfekcja sprzętu po każdym użyciu są konieczne, aby zapobiec rozprzestrzenianiu się bakterii i innych zanieczyszczeń. Sprzęt używany w strefach o wysokich wymaganiach higienicznych, takich jak high care, nie może być przenoszony do innych stref. To gwarantuje, że żadne zanieczyszczenia krzyżowe nie przedostaną się na teren produkcji. Pamiętaj, jeśli trzeba przekazać ściągaczkę lub inny sprzęt do czyszczenia czy osuszania podłogi drugiemu pracownikowi, zawsze należy to robić pod linią produkcyjną, nigdy nad nią. I na koniec, po zakończonej pracy, ściągaczki muszą być odpowiednio przechowywane. Najlepiej na wieszakach lub specjalnych stojakach, takich jak shadow boards, aby nie miały kontaktu z podłogą i zachowały swoją czystość. Jeśli zainteresował Cię ten temat, to zachęcam, zaobserwuj mój profil. Na kanale tym zajmuję się tematyką związaną z ProdukcjaŻywności, a konkretnie z pomocą w implementacji standardu BRC. Dzięki temu, że zostawisz serduszko, dodasz ten film do ulubionych, czy napiszesz komentarz, algorytm to podchwyci, a to pozwoli dotrzeć mi do większej grupy odbiorców i szybszy rozwój kanału.